Cześć zapalmiacze, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Nie umiem nagrywać na siedząco, nawet sobie krzesła przygotowałem, ale się nie nadaje. Ja muszę chodzić, muszę coś robić. A dzisiejszy film będzie na temat, czym zimą dogrzewamy nasze palmy. Jak już wspominałem w filmie wcześniejszym, kilka filmów temu to chyba już było, bo już nawet nie kojarzę, palmy w pewnym momencie zaczynamy dogrzewać. Kiedy temperatura na zewnątrz spadnie poniżej granicznej wytrzymałości danej rośliny. Na przykład Trachycarpus wagnerianus wytrzymuje bez zabezpieczenia, czyli bez dogrzewania minus dwanaście stopni. Yucca rostrata minus dwadzieścia. Yucca, Jubea chilijska na przykład minus dziesięć, minus dwanaście, czyli już przy minus dziesięciu już bym, już bym dogrzewał, tak? I teraz czym dogrzewamy, co robimy, żeby dostarczyć źródło ciepła, ponieważ jeżeli tego ciepła nie dostarczymy, samo okrycie agrowłókniną, kocem, kocem, dywanem, jak to robił mój <laughs> kolega w Rzeszowie, czy czymkolwiek innym, nic nie da, jeżeli ten mróz będzie długotrwały. I teraz zobacz, czym ja osobiście dogrzewam. Tu są takie trzy przedmioty. Wydawać by się mogło, hmm, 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 jeden tu chyba nie pasuje, <laughs> ale uwaga, będę mówił po kolei. Ja osobiście stosuję kable grzewcze. To jest najlepsze źródło ciepła, jakie tylko może być. Pierwszy to jest zwykły kabel grzewczy. E, zwykły. Hmm, używałem go wiele lat temu, jak tamtych jeszcze nie było. Po prostu technologia idzie do przodu. Ten zwykły kabel grzewczy rozgrzewa się fajnie do pewnej temperatury. Jego niesamowitą wadą jest to, że on nie może się krzyżować, czyli nie może się zrobić nawet coś takiego, ponieważ tu w tym momencie nastąpi tak gorące <laughs> miejsce, że cały kabel się topi i roślina może się spalić, naprawdę, bo u mnie się zapaliła. Było o tym na, na YouTubie wiele lat temu, u klientów niektórych się zapaliła, dlatego ja tego kabla już nie stosuję ze względu na bezpieczeństwo, aczkolwiek pokazuję go dlatego, że część z moich klientów chce go kupić mimo wszystko ze względu na cenę. On jest dużo tańszy od tego właśnie kabla drugiego, którego, którego używam obecnie i którego proponuję swoim klientom, to jest kabel Smart. Zobacz, jak on się różni. Ten kabel jest okrągły, taki bym powiedział cienki. To jest kabel gruby. Ale ten kabel, ten kabel ma to do siebie, że on może się krzyżować. On może się zwinąć nawet w taką pętlę, jak jest w tej chwili, i on się nie stopi. W tych miejscach, gdzie on się krzyżuje, to właśnie jest takich jak, jak my niektórych baranów, jak źle coś zrobimy, To wtedy w tym miejscu, gdzie on się krzyżuje, jakby rozłącza się, nie daje ciepła, bo wie, że będzie za ciepło, dlatego jest nazywany kablem smart, czyli takim kablem mądrym, bystrym, który jakby można było powiedzieć za nas myśli. Jeżeli człowieku źle zrobisz, to kabel za ciebie pomyśli. Można kupić i ten kabel zwykły, i ten kabel smart, to są najlepsze, jakie mogą być. Do roślin małych, jak na przykład tutaj mam y, Trachycarpusa princepsa, cudowne książątko, które ma od spodu liście srebrzyste. Niesamowita roślina, teraz dopiero widać. Do takiej rośliny nie stosuję jeszcze kabla grzewczego. Znaczy mogę zastosować, ale po prostu uważam, że nie ma takiej potrzeby, dlatego że ta roślina jest mała. Więc tego kabla byłoby potrzebne, niepotrzebnie mało. Małego kabla nie opłaca się kupić, lepiej kupić kilka metrów więcej z zapasem, a to wszystko rodzi koszty. W wypadku takiej rośliny stosuję taki oto sprzęt, który nazywa się znicz. Nie, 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 tu nie chodzi o to, że jego się stawia wtedy, jak jakaś palma umrze, aczkolwiek można by to zrobić. To jest znicz, który daje ciepło. Naprawdę. I to nawet potrafi się palić przez pięć dni bez przerwy. A jak to zrobić, żeby wiedzieć, czy on się w środku pali? Jak mieć kontrolę nad tym, czy rzeczywiście to działa? Jeżeli chcesz, będzie oczywiście w następnych filmach. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak to zrobić, żeby tym zniczem takie małe rośliny dogrzewać, niektórzy na przykład nie mają, mają działki, są na działce i nie mają tam prądu. No to taki znicz to jest po prostu rewelacja. Ale on się nadaje tylko do roślin niedużych, bo jak roślina urośnie już na cztery metry, no to taki znicz z całą pewnością jej nie dogrzeje, chyba że wokół rozpalisz ognisko. To może wtedy rzeczywiście zda to egzamin. Jeżeli masz jakieś pytania, jak dobrać kabel grzewczy, jaka długość, na przykład w tej tutaj ta palma ma zdecydowanie powyżej dwóch metrów. I tutaj kabel dziesięć metrów będzie już za mały. Po prostu za mały. Jak mam palmę, która ma tutaj te dwie palmy, które mają po cztery metry, to tutaj kabel już ma dwadzieścia, dwadzieścia pięć metrów. Wszystko jest też uzależnione od tego, jaka jest duża korona liściowa, jak ją można grubo zwinąć. I pamiętaj, że zawsze trzeba mieć na zapas. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak to wszystko dobrać, będą o tym filmy, jeżeli będziesz chciał po prostu, bo sam dla siebie nie muszę tego kręcić, bo ja to wszystko wiem i ja to od lat stosuję. Jeżeli będziesz chciał wiedzieć, jak to stosować, jak założyć, jak zabezpieczyć, jak tym kablem sterować, bo przecież nie będziesz cały czas wchodził i go włączał i wyłączał, bo to można świra dostać. I nie o to przecież chodzi. Wszystko może być w kolejnych filmach, jeżeli tylko będziesz chciał. A za tydzień wyjeżdżam do Hiszpanii. Jeżeli ktoś potrzebuje, będę rezerwował palmy. Będę robił relacje ze wszystkiego, co się będzie tam działo. Pamiętaj, że zapalmiamy Polskę z bestpalm kropka p l. Cześć!